Zaledwie jeden punkt przywiozła Siarka z Łagowa, gdzie w ramach meczu siódmej kolejki trzeciej ligi w grupie czwartej zmierzyła się z beniaminkiem miejscowym L K S-em. Wynik spotkania otworzył w szesnastej minucie Kamil Kargulewicz. Do wyrównania gospodarze doprowadzili zaś w siedemdziesiątej drugiej minucie dzięki trafieniu Krystiana Zaręby.
Na pewno nie jesteśmy zadowoleni z remisu w Łagowie, tym bardziej, że byliśmy lepszą drużyną. Uważamy, że zasłużyliśmy na zwycięstwo. Mieliśmy więcej sytuacji, dwie poprzeczki, jedną Kamil Kargulewicz, drugą Kuba Tabor po strzale z połowy boiska i po prostu pechowo jeszcze odbiło się od bramkarza. Szkoda, bardzo żałujemy, bo zagraliśmy, uważamy, niezły mecz. Szczególnie do przerwy wyglądaliśmy bardzo dobrze, trzeba było poprawić drugą bramkę i myślę, że mielibyśmy spokojnie trzy punkty, natomiast później przypadkowa bramka po takim nieporozumieniu i, i niestety tylko remis.
W ramach ósmej kolejki osiemnasta w tabeli Siarka podejmie lidera z Puław, który jako jedyna drużyna w stawce dwudziestu jeden zespołów ma komplet zwycięstw na koncie. Spotkanie to rozegrane zostanie w sobotę piątego września, początek godzina siedemnasta. Z kolei w środę dziewiątego września podopieczni trenera Opalińskiego zmierzą się na wyjeździe z Sokołem Sieniawa. Siarkowcy nie zachwycili również formą w minioną środę w Kamieniu, gdzie w ramach meczu trzeciej rundy Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Stalowa Wola zmierzyli się z miejscowym Sokołem. Ostatecznie tarnobrzeska ekipa pokonała reprezentanta klasy okręgowej cztery do trzech. Wynik spotkania otworzył w piętnastej minucie młody napastnik Siarki Dawid Bałdyga. Dwie minuty później Sokół doprowadził do wyrównania. W trzydziestej minucie ponownie na listę strzelców wpisuje się Bałdyga i Siarka prowadzi dwa do jednego. Tuż przed przerwą gola samobójczego zalicza jednak Jakub Gessner, wyrównując tym samym wynik na dwa do dwóch. W siedemdziesiątej siódmej minucie dzięki bramce strzelonej przez Arkadiusza Gajewskiego Siarka trzeci raz w tym meczu obejmuje prowadzenie. I tym razem gospodarzom udaje się doprowadzić do remisu po strzeleniu gola przez Krzysztofa Woźniaka w osiemdziesiątej piątej minucie. Trzy minuty później zwycięską bramkę zdobywa Gajewski, ustalając wynik spotkania na cztery do trzech dla Siarki.
No ale ja to chłopakom przed meczem powiedziałem, że tu łatwo skóry nie oddamy i, i potwierdziło się na meczu. Troszkę żeśmy pograli w piłkę, piłką. Dobry przeciwnik. Myślę, że kibice zadowoleni. Tylko wynik nie ten, co trzeba.
Łatwo nie, nie było, emocji dużo, ale to jest Puchar Polski, który właśnie rządzi się własnymi prawami. W każdej edycji Pucharu Polski, czy to na szczeblu okręgu, czy to na szczeblu wojewódzkim, czy to na szczeblu właśnie już tym ogólnopolskim, są niespodzianki. My dzisiaj do niej nie dopuściliśmy. Wiadomo, wielu chłopaków, którzy mniej grali, dzisiaj zagrali. Kilku jeszcze młodych, juniorów, Gabriel Skrzypek, Wojtek Bieniasz, rocznik dwa tysiące cztery, pokazali się z niezłej strony.
Dużo emocji, ale ważne, że wygrana i przechodzimy do kolejnej edycji.
Remisem zakończyło się derbowe starcie w Zakrzowie, gdzie miejscowy junior podejmował O K S Wielowieś. Mecz rozstrzygnął się już w pierwszych dwudziestu minutach. Na prowadzenie junior wyszedł w szesnastej minucie po trafieniu Karola Bonacha. Cztery minuty później do wyrównania doprowadził Daniel Kuciński, ustalając wynik spotkania na jeden do jednego.
Dzisiaj Junior Zakrzów to, to zagrał bardzo dobry mecz, ambitnie, doskakiwali szybko do nas, my troszkę dzisiaj spacerowaliśmy, że tak powiem. I tak wyszło, jak wyszło. No my się cieszymy z tego punktu, bo, bo jednak ten punkt to, to jak się nie może, jak nie można wygrać, to przynajmniej zremisować, jak to się mówi.
Zdecydowany, zdecydowany faworyt dzisiejszego meczu. Zadowolony jestem z podstawy chłopaków. Mam nadzieję, że, że znaczy mam, mam wrażenie, że chłopcy nie są z tego wyniku do końca zadowoleni. W pierwszej połowie mogliśmy troszkę inaczej, jakby się potoczyły losy, moglibyśmy rozstrzygnąć ten mecz już w pierwszej połowie, niestety, ale, ale mówię, to jest mecz, mecz z, z kandydatem do awansu, naprawdę z mocną drużyną. Wydaje mi się, że, że wstydu nie przynieśliśmy, że zagraliśmy jak równy z równym i, i, i z tego, z tego się naprawdę cieszę.
Trzy punkty po szóstej kolejce w klasie A dopisała do swojego konta Wspólnota, pokonując San Rozwadów pięć do czterech. Wygrał też Wisen z Wrzawami aż siedem do zera. Bezbramkowym remisem zakończyło się spotkanie Koniczynki z Unią Skowierzyn. Kolejny raz przegrał za to O K S Mokrzyszów z Wolą Rzeczycką dwa do siedmiu. W ramach siódmej kolejki O K S Wielowieś podejmie Strzelca z Dąbrowicy, O K S Mokrzyszów Wspólnotę Serbinów, Junior pojedzie do Żabna, Koniczynka do Wrzaw, Wisan zaś do lidera z Rzeczycy Długiej. Pauzujące w minionej kolejce rezerwy Siarki czeka w niedzielę mecz z Sokołem Kamień. Z kolei Stal Nowa Dęba, która przegrała z L K S-em z Brzyskiej Woli zero do jednego, tym razem zmierzy się ze Słowianinem w Grębowie. W klasie B kolejną porażkę zanotowały rezerwy Wspólnoty, przegrywając z K S-em z Cygan jeden do trzech. W ramach szóstej kolejki drugą drużynę z tarnobrzeskiego Serbinowa czeka mecz w Knapach z Kolejarzem. Siedem drużyn wzięło udział w W L pięć, czyli wakacyjnej lidze piątek, rozgrywającej się na boisku zespołu O K S Wielowieś. Była to jedyna wakacyjna inicjatywa skierowana do młodych sympatyków piłki nożnej.
Jeżeli się rozchodzi o wakacje, to tak znajduję, że to jest jedyna inicjatywa. Nie widzę, nie widzę nic podobnego tutaj ani, ani, ani w Sandomierzu, żeby ktoś zrobił, ani, ani w centrum Tarnobrzega. Robimy to na obrzeżu tutaj. No tak, tak jakoś wyszedł ten pomysł, to była to inicjatywa tutaj troszeczkę chłopaków. Ja, ja oczywiście to, to przyjąłem i teraz kontynuujemy. No już robi się taka mała tradycja, bo to jest trzeci sezon, więc, więc troszkę tak, tak szkoda. Oni też mnie dopingują, no i jak są te wakacje, ja tutaj zostaję, także poświęcam im trochę tego czasu.
Do finałowych rozgrywek, które odbyły się w miniony piątek, awansowało cztery drużyny, wśród których znaleźli się obrońcy tytułu, czyli zespół Legion Maryi. W półfinale Legion dopiero w rzutach karnych pokonał F C Suche Klaty.
No, udało mi się. Wyczułem trzy karne i jestem zadowolony.
No udało się, było ciężko, ale no daliśmy radę i teraz mamy nadzieję, że w finale będzie już lepiej.
Znaczy, no graliśmy już dwa razy z nimi.
Ale i tak było zaskoczenie jednak.
Tak, dwa razy już wygraliśmy, no i już z dzisiejszym meczem trzeci raz.
No trzy razy już dzisiejszym.
W drugim półfinale K S Czerwone Byki rozgromiły F C Chłaba Dziamba dziesięć do dwóch.
Do finału weszła drużyna K S Czerwone Byki i zagra z Legionem Maryi, czyli, czyli dwie drużyny, które w rundzie zasadniczej zajęły y, najwyższe lokaty, także powiedzmy, że sportowo to, to, to odzwierciedla to, co się działo w całej lidze. No i zobaczymy, jak będzie tutaj w finale, kto, kto zwycięży. Półfinały dwa różne. Jeden pierwszy, pierwszy bardzo, bardzo wyrównany, dopiero rozstrzygnął się w karnych cztery trzy, także obie drużyny na bardzo wyrównanym poziomie. No i Łódź Szczęścia, jak to w karnych bywa, prze, przechylił szalę na, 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 na korzyść faworyta, czyli Legionu Maryi. No a tutaj już pojedynek taki bardziej jednostronny, no, do, do pierwszej bramki jeszcze, jeszcze to wyglądało bardzo równo, ale później już drużyna F C Chłaba Dziaba troszeczkę, troszeczkę e, straciła wiarę i oddała, oddała inicjatywę kompletnie K S Czerwonym Bykom.
Świetną formę Czerwone Byki zaprezentowały również w finale, w którym pokonały Legion Maryi osiem do czterech.
Wiadomo, że w pierwszej połowie mieliśmy problemy i to dosyć spore. Rywale tam strzelili nam parę bramek, no co prawda po naszych błędach, ale ostatecznie udało się wyjść na prostą.
Ciężko, ciężko, ciężko było, ale zremisowaliśmy, chociaż tam gdzieś gdzie, gdzie remisowaliśmy, ale po błędach zauważyliśmy, że klepką się da zagrać więcej i wygrać mecz.
Bardzo fajna inicjatywa, fajnie, że mogliśmy pograć w piłkę, bo jednak y, lubimy to, no po prostu żyjemy piłką i fajnie było, że mogliśmy to wykorzystać na boisku.
Na zakończenie trzeciej edycji turnieju przyznano również nagrody indywidualne. Królem strzelców został Staszek Malinowski z Legionu, zdobywca czterdziestu pięciu bramek. Za najlepszego bramkarza uznano Kacpra Tomczyka z F C Suche Klaty, za najlepszego młodzieżowca zaś Kubę Szkutnika z Januszy Futbolu.